Okej. Autobus już prawie gotowy. W sensie autobus gotowy, ale przyczepa już zapakowana. Dobra. Ten pan dzisiaj zdał prawo jazdy. Jest szczęśliwy. Tego to w ogóle nikt nie zna.
Tu nie ma.
Podobny zupełnie do nikogo. I dzisiaj rekordowy ładunek 10 motocykli na przyczepie. Zawsze wozimy między 8 a 9. No dobra, jest 9 motocykli i jeden chopper.
No, no. Ale mnie dyskredytujesz to.
Nocne wideo ze Świecka. O, coś mi tu ostrość ucieka. Pakujemy się i spadamy już za granicę, czyli do Niemcowni. Nie tak, nie tak, nie tak. O, tak. Do Niemcowni. Tutaj łobajtka, kolacja i lecimy dalej. Dobra, dojechaliśmy i teraz ten moment, kiedy musimy tu zaparkować auto i rozpakować motocykle. Ja tu jestem takim, no powiedzmy, elementem sterującym <laughs> tym naszym zestawem, tylko po prostu chodzi o to, żeby tu znaków nie pozabierać. Mamy kamerę cofania, więc tam wszystko widać, ale co druga para oczu z tyłu, to druga para. I zaraz ruszamy. Kurde, pogoda piękna. Dojechaliśmy, zalogowani. <laughs> Burdel tradycyjnie. Tu jest taka zastępcza szafa. Później będę układał. Na razie szykujemy się do wyjścia. Mamy tym razem taki duży taras. Bardzo duży nawet bym powiedział. Podgląd na basen na dole. Ale taki kiepski. No. Dzisiaj będą sztos widoki na Mangart. Dobra, korzystam jeszcze z godzinki przerwy i wypad.
Panie Piotrze, o Jezus.
Czy pan ma lęk wysokości?
O Jezus, o Jezus, pan widział to zakręty, o Jezus.
<laughs> Ale zakręty!
Jezu, jakie zakręty.
Skąd te zakręty?
Skąd te zakręty?
Skąd? Skąd oni je wzięli?
Kurwa.
Skąd oni je wzięli? Kamil, było żyganko?
Nie, ale jak mi serce bije. Nie, ja mówię, że Kamil, ja potem patrzyłem tyle lusterka, on nas z tyłu tak robił.
Zasypiał jak Jaś Fasola na rollercoasterze, nie?
Tak, on wywalone, to na nim nie zrobiło wrażenia.
Tylko, że ten, że
Zaraz, ale zaraz będzie fajna trasa, bo tu jest trudna, a zaraz będzie taka szeroka, fajna.
Krzyczał do Marcina, szybciej, szybciej! Marcin w którymś momencie tam mocniej zaczął cisnąć, żeby was dogonić. Jak zacząłeś krzyczeć szwesta, szwesta.
Mamy challenge z Petitem. Dobra, Petit odpala furę. Jedziemy tam tą wąską ścieżką pod schronisko. Zobaczyć, zdjęcia zrobić. Na pewno tego nie widać, <laughs> ale jest ultra stromo, ultra wąsko i lepiej, żeby tu żaden samochód nie jechał teraz. Zresztą słychać po obrotach silnika, nie? Że się chłopok męczy. Nie było źle, nie?
No bardziej martwi mnie zjazd!
Chodź, zrobimy fotę fajną.
Ładnie.
No jest widoczek, nie?
Jest zarąbiście. A strach pomyśleć, co będzie jutro, jak dzisiaj tak wygląda.
No i w ten oto sposób wjechaliśmy pod schronisko. Także uczestnicy wyjazdu zobaczą to na filmie. Bo tylko Petit się odważył.
No i co ten bus fotografuje?
Marcin, jest śmietnik, w lesie widziałem. Tam są segregacja śmieci na te, co do spalenia i na te, <laughs> co do lasu.
Zaczynamy dzień drugi. Już się kameruje, wszyscy już kamerują.
Tak, ja filmuję skład motocykli,
I ja dostałem informację, gdzie dzisiaj jedziemy, żebym dobrze przeczytał, gdzie my dzisiaj jedziemy.
jaki mamy lujczy. A, tu taki przystojnak z Niemiec, proszę bardzo.
Dzień dobry, witam, witam wszystkich.
Kuźwa. Witam wszystkich. Ten przystojnak z Polski to... On tak jest zafascynowany triumfem, że on spał na motocyklu.
Uśmiechnij się. I wjazd na zaporę Paso Rest.
Nie, Pasorest to jest Pasorest. <laughs>
No nie, Paso Rest, no nie.
A zapora jest nad jeziorem Sauris.
Nie, pisze, aha. A i mnie w bambuko zrobił, nie?
<laughs>
Przepraszam bardzo, jedziemy na jakąś tam zaporę, a potem jedziemy na Paso Rest.
Jeńcy wojenni ją wydubali. Przyszła pora na kawkę po publicznym torze prywatnym. Tutaj mamy taką fajną miejscówkę, że możemy sobie na zewnątrz usiąść i właśnie każdy tiramisu zamówił, także pani ma co robić.
Jezioro Bohińskie. Zobaczcie tą wodę. Znaczy w górach <laughs> to nie jest nic nadzwyczajnego, ale naprawdę ta woda to już trudno wierzyć. No i jeszcze bardzo ciepła. No i te rybki tu pływające to z ręki chcą jeść. Taka sytuacja.